Cześć, witam ponownie wszystkich na kanale Klockowizji. Ja jestem Patryk i jestem dobry w te klocki, a dzisiaj będzie recenzja naprawdę dużego zestawu. Specjalnie po to zabrałem ze sobą mój pierwszy zestaw Lego w życiu, czyli piracką tratwę, po to, żeby pokazać Wam skalę, jaka wielka jest to różnica wag. Spójrzcie tylko, jakie to pudło jest wielkie, a jaki ten zestaw, mój pierwszy zestaw Lego w życiu jest malutki. Więc to naprawdę będzie duży zestaw. No i dobra, mamy tego kolosa, czyli zestaw Lego Ideas 21322 Piraci z Zatoki Barakud. Czemu w ten sposób przetłumaczyli ludzie z Lego Polska nazwę tego zestawu? Nie wiem. Zatoki Barakud, czyli co, Barakudy były dwie, trzy? Nieprawda. Barakuda była tylko jedna i jest to klasyczny zestaw z końca lat 80., z początku lat 90., czyli Black Seas Barracuda. A to jest zestaw, który bezpośrednio nawiązuje do legendy Black Seas Barracudy, czyli jest to baza piracka na rozbitym okręcie, który osiadł na mieliźnie. Tutaj mamy pięknie wszystko rozrysowane, jak to się prezentuje. Spójrzcie tutaj logo Lego Ideas, czyli serii zestawów Lego, które są tworzone przez pasjonatów Lego. Jeżeli taki projekt uzyska więcej niż 10 tysięcy głosów, wtedy ludzie z Lego zastanawiają się nad wprowadzeniem go do produkcji seryjnej. Oczywiście po delikatnych przeróbkach. Tak samo było w przypadku tego zestawu. Tutaj spójrzcie, Pirates of Barracuda Bay, nazwa zestawu na takim pasie, który możecie kojarzyć z zestawów z lat 80. właśnie jak był taki żółty pas i niebieskimi literami tej samej czcionki było tutaj napisane Legoland, więc tutaj fajne nawiązanie do starych zestawów. Zestaw prezentuje się świetnie, ta szata graficzna również nawiązuje do starej linii piratów. A właśnie, co do starych piratów, mam tutaj również dla porównania pierwszą bazę piracką Lego. Również musicie zobaczyć, jaka to jest różnica wielkości. Ta pierwsza baza piracka Lego w porównaniu do tej najnowszej. No jest to różnica nie do przeskoczenia. O tej bazie marzyły dzieciaki w latach 80., w latach 90., a o tym marzą wszyscy teraz, czyli i dzieci, i dorośli. Zestaw jest ogromny. Tutaj doczytałem się takiej śmiesznej informacji. Models do not float. Nie wiem, komu wpadłoby do głowy, żeby wodować ten zestaw, ale gdyby komuś wpadło, to jest tu informacja, żeby lepiej tego do wody nie wsadzać, ponieważ na stówę nam to zatonie. Przyjrzyjmy się jeszcze z tyłu temu opakowaniu. Mamy tutaj informację, jak długi jest ten zestaw, czyli 64 cm i jak wysoki jest ten zestaw, 59 cm do góry, to za sprawą tego gigantycznego masztu, który jest w tym zestawie. Tutaj 5 fotek, co tam szczegółowo się dzieje na terenie Barakudy i najważniejsza informacja, czyli tak naprawdę w jakieś 20 minut tą bazę piracką my możemy przerobić na pełnoprawny okręt Black Seas Barracuda, który bazuje na starej, legendarnej Barakudzie. Jeszcze jedna ciekawostka. Konstruktorzy tego zestawu Zamieścili w tym zestawie większość elementów, które wchodziły w skład tej starej, legendarnej barakudy z końca lat 80. Więc tak naprawdę tylko elementy masztów się różnią, ponieważ te stare nie są już produkowane. Reszta praktycznie w 95% wszystkie elementy ze starej barakudy są w tym zestawie, więc możecie sobie w każdej chwili to przerobić na starą barakudę. Mega pomysł, coś świetnego. Tutaj jeszcze mamy z boku takie fajne zdjęcie pokazujące wszystkie minifigurki, które wchodzą w skład tego zestawu. Je oczywiście zaraz sobie omówimy, bo minifigurki też w tym zestawie są kozackie. Dobra, odkładamy pudło na bok. Ja Wam pokażę jeszcze tylko tutaj instrukcję do tego zestawu. Jaka to jest wielka księga. Naprawdę, ta instrukcja liczy 459 stron, więc myślę, że przejdziemy sobie teraz do bardziej szczegółowego omówienia zestawu. Zaczniemy od instrukcji. A więc zaczynamy od zapoznania się z tą potężną instrukcją. Sami zobaczcie, jaka to jest 450 stron. Ponad 459 stron wielkiej, potężnej Lego instrukcji, więc to jest naprawdę kawał ogromnego zestawu. Z przodu oczywiście cały zestaw w pełnej okazałości. Z tyłu mamy tutaj również informację o Lego Ideas. No i dobra, otwieramy. Co my tutaj znajdziemy? A więc tak, na początek mamy tutaj kilka postaci, które są postaciami, które już mogliśmy znać wcześniej z zestawów Lego Piraci, czyli jest kapitan Czerwonobrody, jest ta damska postać, która też pojawiła się przecież na Black Seas Barracudzie, tylko tutaj w takim nowym wydaniu, jest pierwszy oficer w odświeżonym wydaniu i Lego Majtek, znany z Lego Piratów, również w odświeżonym wydaniu. Troszkę historii o Lego Piratach. Jest tu komiks, który pokazuje, jak doszło do tego, że kapitan Czerwonobrody, który gdzieś tam zaginął po drodze, odnalazł się tutaj na tej wyspie piratów. Jak to w zestawach Lego Ideas bywa, te instrukcje właściwe budowania tych zestawów są poprzedzone różnymi informacjami. Tutaj na przykład mamy o twórcy. To jest gość, który faktycznie ten zestaw cały wykombinował i wymyślił. To jest faktycznie jak pierwotnie miała wyglądać ta wyspa piratów, która została później troszkę przerobiona przez projektantów Lego, z którymi możemy zaznajomić się tutaj na tej kolejnej stronie. Mamy tutaj zdjęcia ewolucji, jaką ewolucję przechodził ten zestaw, aż finalnie przybrał swoją właściwą formę. Aż w końcu przechodzimy do właściwej instrukcji, czyli mamy tu informację, każdy woreczek, której części budowli się tyczy. No i wiele, wiele, wiele stron budowania tego przepięknego zestawu, aż do strony moi drodzy, aż do strony 411, gdzie mamy ponownie zdjęcie tego zestawu i potem mamy informację, jak w kilku prostych krokach przerobić ten właśnie zestaw na Black Seas Barracuda, czyli jak zrobić tak, aby z tej bazy pirackiej zestaw stał się pełnoprawnym, wielkim okrętem pirackim. Tutaj na ostatniej stronie instrukcji mamy jeszcze właśnie takie fajne zdjęcie wspominkowe, porównujące zestaw oryginalny Black Seas Barracuda do tego nowego Pirates of the Barracuda Bay. Więc ja instrukcję zamykam i bierzemy się za zestaw. Dobra, i zestaw mamy już zbudowany. Przyjrzyjcie się tylko, jak to jest wielki, ogromny, przepiękny Lego zestaw. Ja tak naprawdę nie jestem w stanie nawet w całości pokazać tego zestawu w jednym ujęciu. Żeby pokazać Wam go całego, muszę ruszyć kamerą i przejechać tutaj w górę. Spójrzcie. On mi wystaje tutaj prawie poza moje miejsce do nagrywania, poza ten papier. No, prezentuje się naprawdę przepięknie ten zestaw, więc zjedźmy sobie tutaj kamerą w dół, żeby pokazać większość tego zestawu i przejdziemy sobie do omówienia. Ja uważam, że to jest najlepszy zestaw, jaki ja budowałem kiedykolwiek z LEGO ever. Ja byłem w swoim pirackim siódmym niebie, przysięgam Wam. Tutaj odżyły wszystkie wspomnienia związane z moją miłością do serii LEGO Piratów z lat 90. To jest bajka, to jest po prostu taki wehikuł czasu, powrót do przeszłości dla fanów LEGO Piratów. Niesamowite doznanie i dlatego prawdopodobnie, gdy ja ujrzałem ten zestaw, ja od razu go zamówiłem w przedpremierze. Tu nie było co się zastanawiać. Dla każdego chłopaka, który za dzieciaka marzył o prawdziwym, dużym Lego statku pirackim, ten zestaw jest po prostu spełnieniem wszelkich marzeń. Zaczniemy sobie od przeglądu minifigurek, które w tym zestawie są po prostu kozackie. Spójrzcie, tutaj na bocianim gnieździe mamy takiego chłopczyka. On nie wiem, jak dostał się na tą łajbę, ale z pewnością jego rezolutny wyraz twarzy oznacza, że jemu się ta przygoda mocno podoba. Ma taki zadruczek na torsie z bezrękawnikiem, złotym paskiem. Jako że jest to chłopak z bocianiego gniazda, w ręce jest lornetka, w tej teczce zapewne jakieś ma zeszyty, na których kreśli informacje. Na głowie niebieska chusta, rezolutny wyraz twarzy, małe nóżki, bardzo fajna figurka nadająca tutaj smaczku takiej przygody. Ja chłopaka tutaj gdzieś odłożę i przejdziemy sobie dalej. O, mamy tutaj szefa całego tego zamieszania, czyli kapitana Czerwono czy Rudobrodego, czy też kapitana Rogera, jak był określany w innych źródłach. Piękna piracka czapka na głowie. Ta figurka w ogóle jest takim odwzorowaniem z lat 80. kapitana Rogera. Ona jest praktycznie niezmieniona, tylko tak jakby w nowym wydaniu. Złote pagony, szelmowski uśmiech na twarzy, brak jednego oka, w dłoni mapa z zaznaczeniem miejsca, w którym ukryty jest skarb piratów, puchar w haku. W drugiej dłoni nasz kapitan Roger nie ma, tylko ma zamiast tego hak, do którego idealnie pasuje właśnie taki puchar, z którego może pić Rum po udanej wyprawie pirackiej. No i oczywiście zamiast nogi drewniana kuter noga, czyli nieodłączny atrybut pirackiego kapitana. Przepiękna, świetna figurka, idealnie odwzorowany kapitan Roger z lat 80., 90. Kapitana odkładam tutaj i przejdźmy sobie do kolejnej bardzo ciekawej figurki w tym zestawie, a mianowicie tej piratki. Spójrzcie, jaki przepiękny nadruk na twarzy z takimi bruzdami chyba wojennymi. Jakie przepiękne nakrycie głowy z białym pióropuszem. I jest to jeden element razem z tą fryzurą, blond z tyłu. Mamy tutaj również rewers na twarzy i taki nawet przyjemny zadruczek tej kurteczki. Rewers taki bardziej rezolutny, a przód uśmiechnięta piratka z bruzdami na twarzy. Fantastyczna minifigurka, jedna z najlepszych w tym zestawie, jeśli nie najlepsza. Jeśli ta figurka nie jest najlepsza, to jest jeszcze jedna figurka, a mianowicie ten pirat wytatuowany, wydziarany, mocno zdenerwowany pirat, chyba największy twardziel na tej łajbie. Na klacie wytatuowane syreny, kotwica, na brzuchu wytatuowane papugi Lego, niebieski pas przewinięty na brzuchu ze złotą klamrą, na brzuchu sześciopak, więc trening jest zawsze robiony z rana, z tyłu wydzierana Black Seas Barracuda i również pas. No to jest najlepsza figurka w tym zestawie. Z tyłu również rewers, bardziej przyjazny tego pirata, kitka samurajska, no figurka petarda, petarda. Więc jedna z trzech najlepszych figurek w tym zestawie. Mamy tutaj jeszcze piratkę, która prawdopodobnie jest nową wersją piratki z lat 80., która znalazła się w oryginalnej Black Seas Barracuda, bo ten strój biało-czerwony, te korale, tak mi się wydaje, że to może być po prostu tamta piratka w nowej wersji. Mamy tutaj czarną fryzurkę, rezolutny uśmieszek, brak rewersu na twarzy, ale za to taki fajny zadruczek z tyłu, również z brązowym pasem i chustą przewiniętą przez biodra. Również w dłoni pucharek, szabelka, bardzo fajna kolejna figurka w tym zestawie. Lecimy dalej, mamy co tu jeszcze? Mamy majtków, którzy w oryginale powinni mieć założone jeszcze wąsy na twarz. Ja uważam, że te zadruki tej twarzy, tych majtków są na tyle fajne, że nie ma co szpecić ich tymi wąsami, ale to jest wybór oczywiście każdego, kto ten zestaw sobie kupi. Klasyczni majtkowie, jak to w latach 80., 90. w zestawach piratów, w bezrękawnikach pasiastych. Ten akurat pirat w wersji biało-czerwonej. Mamy jeszcze tutaj drugiego, który u mnie akurat stoi tutaj w łódeczce.
Biało-niebieskie pasy na bezrękawniku, również bardzo fajny zadruk twarzy tej figurki, czerwona chusta na głowie. Tak jak wspominałem, te dwie figurki posiadają wąsy jako osobny element. Ja uważam, że w wersji bez wąsów wyglądają znacznie lepiej. Dobra, mamy tutaj jeszcze ostatnią figureczkę, na której należy się skupić, a jest to pierwszy oficer, również znany ze starych zestawów Lego Piraci, tylko w odświeżonej wersji. Niebieska kurteczka i pod nią koszula w biało-czerwone pasy. To jest coś, co na pewno dobrze kojarzycie. W dłoni pistolet piracki, kształtem identyczny do tego starego, jednak w nowym kolorze i szabelka. Czarna czapa piracka na głowie, szare galoty. Bardzo fajna postać. Oprócz zwykłych Lego figurek mamy tutaj jeszcze troszkę zwierzątek. Mamy Lego świnkę. Marny jej los na tej łajbie prawdopodobnie, ale bardzo fajny dodatek. Ona ma tutaj swój nawet taki Lego chlewik zrobiony. Mamy również żabki. Mamy raczki. Raczki są w wersji czerwonej, raczki są w wersji żółtej. Mamy oczywiście papugi w liczbie dwie. Jest to klasyczna Lego papuga, tylko w nowym malowaniu, niebiesko-żółtym. Może się podobać, może się nie podobać. Papugi na pewno musiały w tym zestawie się znaleźć. No i mamy jeszcze w tym zestawie dwa kościotrupy. Jeden jest tam, ale do niego już nie sięgnę. Drugi jest ukryty gdzieś tutaj, w takiej ukrytej części. No i oczywiście mamy rekina. No rekina nie mogło zabraknąć w nowym zestawie Lego Piraci, więc no, rekin jest również nieodłączną częścią serii o piratach Lego. Ten rekin w nowej wersji, ale tak naprawdę w starym stylu. Oprócz tych fantastycznych figurek w skład zestawu wchodzi również jeszcze ta łódeczka. Łódeczka, jakich wiele spotykało się w zestawach wspominanych już lat 90., czyli dobrze znany kształt. Z tyłu piracka bandera, żeby nikt nie miał wątpliwości, że nadciągają piraci. Dwa wiosełka i na przedzie szabelka włożona w taki fajny, pomysłowy sposób. Chyba nawet inżynierzy Lego nie wpadli na ten pomysł w latach 90., bo nigdzie nie widziałem, żeby ta szabelka była właśnie w ten sposób włożona tutaj na przedzie, nadając takiego fajnego, zawadiackiego charakteru. Łódeczka, nieodłączny element zestawów pirackich, również musiała w tym zestawie się znaleźć. Przejdźmy sobie więc od pierwszej części, jaką budujemy, czyli na początku budujemy tą niebieską podstawę symbolizującą nam tutaj jakieś płytkie części oceanu, taką wysepkę Czyli tutaj mamy te elementy żółte, kremowe przedstawiające nam plażę i na tym dopiero budujemy część statku, a zaczynamy od części statku środkowej, bardzo pięknie przyozdobionej tutaj tymi klapami, pod spodem okiennice. Zanim postawimy tą część statku na tej wyspie, budujemy taki pomost a la molo. Ono jest bardzo ładnie, szczegółowo zrobione, przyjrzyjcie się. Tutaj bardzo ciekawy easter egg nawiązujący do serii Islanders, czyli kawałek tego totemu głowy, którą na przykład mogliście widzieć na mojej ostatniej recenzji zestawu Tronu Króla Indian. Bardzo fajny easter egg, bardzo fajne mrugnięcie okiem do starych fanów serii Lego Piraci. Przepiękne palmy, które mają pod spodem kokosy, które możecie tutaj zobaczyć. Bardzo fajne szczegóły. Tutaj kwiaty. Tutaj mamy znaczek informujący, że znajduje się w tym miejscu za tymi drzwiami tawerna niejakiego Jose, którą pokażę Wam za moment. A od góry armaty, skrzynie, wszędzie butelki, wszędzie kule armatnie. Tutaj mamy bagietkę włożoną, jakieś maczety, z tyłu więzienie. Pod więzieniem leży kościotrup, elementy omasztowania, żagle, wisząca beczka tutaj dyndająca z góry i na samym czubku wielka piracka bandera, która już wyjeżdża poza mój papier fotograficzny. Więc zestaw prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Takich szczegółów, takiej ilości napiętrzenia smaczków i szczegółów dla fanów Lego Piratów ja nie widziałem dawno, a tak naprawdę nie widziałem chyba nigdy. Zobaczmy sobie, jak to wygląda od tyłu. Od tyłu jest trochę mniej ciekawie, ale o proszę. Mamy tutaj w pełni szczegółowo odwzorowane kajuty. Oświetlenie jest słabe, ale możecie się domyślić, jak to jest pięknie zrobione. Tutaj nawet przyjrzyjcie się, pod spodem mamy takie kłębki piany, symbolizujące po prostu taką wodę odbijającą się o brzeg. Zajrzyjmy sobie jeszcze tylko do środka, jeśli to możliwe. O, tutaj odpinając ten element, będziemy mogli zobaczyć właśnie tą tawernę Jose. Tu też wszędzie butelki, jest tutaj taka beczka rumu, jest bar. No, ciężko pokazać tutaj z tej perspektywy to wszystko, ale wygląda to naprawdę fenomenalnie, więc mamy tutaj dwa świetne pomieszczenia, bar i kajuty. No i co my w tej części tego zestawu znajdziemy? A znajdziemy bardzo dużo. Po pierwsze mamy tutaj rufę naszego statku, właśnie z tą taką syreną tutaj na przedzie. Mamy takie złote pasy ozdobne. Mamy tutaj prawdziwą kotwicę, którą możemy wciągać za pomocą tutaj takiego pokrętła. Oczywiście elementy masztu, te piękne drabiny na przedzie, zewsząd wystają glony, jest tu element roślinności. Mamy takie fajne Koło sterowe powieszone tutaj na łańcuchach, przez okiennicę wyrastają glony. Mamy tutaj element pomostu z takimi pięknymi lampami. Tutaj mamy ten chlewik dla świni umiejscowiony. Tam mamy, widzicie może wiaderko, którego piraci mogą używać, żeby podawać tej świni jedzenie, żeby jak najbardziej się upasła, zanim oni ją sami skonsumują. Mamy beczki, w której są wiosła, w której są Lego widły, bardzo fajny elemencik. Czuć, że ten zestaw po prostu żyje, bo tu wszędzie są porozstawiane kartony, wszędzie są porozstawiane skrzynie. W tej skrzyni taki fajny ananasik się tu znalazł, czyli jakby główka Lego z zadrukiem takim ananasowym, na to dwa elementy roślinne i już mamy ananasa, to wygląda świetnie. Wszędzie porozstawiane butelki, widać, że piraci mocno imprezują. Tu mamy skrzynię z bananami. Tutaj możemy wejść sobie po schodach, otwierając drzwi zrobionych z elementu steru. Tutaj również pod tą klapą znajdziemy okiennicę. Tu jak pojedziemy sobie odrobinę wyżej, to będziemy mogli zobaczyć, jak ten zestaw prezentuje się w górnej części. I zobaczymy tutaj tą piękną piracką flagę. Zobaczymy te lampy umiejscowione tutaj na burcie, bo to jest tylny element tego statku. Dalsze części umasztowania, tutaj zwinięty żagiel, z niego również wydostają się tutaj elementy glonów, roślinności, papugi siedzące tutaj na czubku. A od góry możemy zobaczyć tutaj miejsce, gdzie powinien być ster, który akurat wisi teraz na łańcuchu. Mamy tu też armatę działającą, strzelającą tymi przygotowanymi tutaj obok kulami i również kolejną skrzynię z różnymi tutaj łopatami, szczotami do szorowania pokładu i na samej górze oczywiście znajdziemy jeszcze jedną małą piracką banderę. Ja już dla Was obracam. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj z boku, jakie tu jest gro szczegółów i przyjrzymy się, jak to wygląda z tyłu. A z tyłu mamy tutaj dostęp do drzwi, które możemy otworzyć. Tu pod spodem znajduje się nic innego jak kajuta kapitana. Kajucie kapitana również należy się koniecznie przyjrzeć. Spójrzcie, ile tutaj jest cudów. Mamy tu fotel kapitana, mamy tu pióro, mamy mapy, mamy jego prycze, mamy świecznik i tutaj jeszcze widzicie taką rzeźbę. Mamy skrzynię ze skarbami, tu jest nawet Lego puchar, mamy tu kompas. Nie taki działający jak w starych Lego zestawach, ale taki zrobiony tutaj z tego okrągłego tajla. Mega dużo szczegółów. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj do tej części.
A tu mamy kuchnię. Tutaj mamy rybę, którą zaraz jakiś pirat będzie oprawiał. Mamy patelnię, mamy garnki. Pod spodem taka sekcja, w której mamy dwa wiosła przyczepione. A tutaj możecie przyjrzeć się, jest truposz. Jest truposz, który jest żołnierzem armady. On ma nawet taką czapkę armady na głowie. No i teraz co najbardziej magiczne w tym zestawie. W ciągu 20 minut jesteśmy w stanie wyczarować z niego Black Seas Barracuda, czyli piękny, gigantyczny okręt piracki wzorowany na okręcie z lat 90., na zestawie z lat 90., który był wielkim marzeniem niejednego dziecka pod choinkę, na świętego Mikołaja, na urodziny, imieniny. Każdy prosił Mikołaja i każdą inną gwiazdkę o to, żeby znaleźć pod choinką właśnie taki zestaw. Oczywiście nikt nie znajdował takich zestawów wtedy pod choinką. Najczęściej kończyło się to tak, że w liście do świętego Mikołaja dzieci pisały, że proszą o Black Seas Barracudę, a otrzymywały małą tratwę piracką. Nie ma co się dziwić, ponieważ taki statek piracki w dawnych czasach kosztował niemałą fortunę i rzadko którego rodzica było stać na tego typu zestaw. Ale nie o tym. Przyjrzyjmy się, jak ten statek teraz tętni życiem. On jest wypełniony po brzegi akcesoriami, szczelbami, pistoletami, miotłami. Teraz naprawdę czuć, w porównaniu do tej starej barakudy, że tutaj naprawdę na pokładzie tego statku dużo się dzieje. Mamy na pokładzie armaty, które w starych statkach Lego pirackich były umieszczone tam, gdzie ich miejsce, czyli tutaj pod podkładem. Jednak tutaj dalej pozostają nam okiennice od kajut, więc lepiej wygląda, gdy jest to pozakrywane, to wtedy możemy mieć wrażenie, że tu pod spodem są ukryte właśnie te armaty. Przepiękne, płócienne żagle w ilości 6. To jest niesamowite, że tak naprawdę w cenie jednego zestawu dostajemy dwa zestawy, bo 20 minut i możemy mieć ten przepiękny model okrętu pirackiego, który dzięki zastosowaniu nowych technik budowania jest tak naprawdę dużo bardziej szczegółowy od tego starego okrętu i przypomina te wszystkie zdobienia, przypominają taki prawdziwy, piękny, piracki galeon. Ja nie żałuję, że kupiłem ten zestaw od razu po premierze. To była szybka decyzja i ja wiedziałem, że tak naprawdę chcę go dostać od razu na 30. Tak naprawdę premiera równo z moimi urodzinami, więc ja ten zestaw, niedługo czekając, dostałem prosto na swoje urodziny. Spójrzcie tylko na tył tego statku, który jest bardzo podobny jak w starej Barakudzie. Te okiennice, te żółte elementy, lampy z tyłu, bandera, koło już na swoim miejscu, te szczegóły, zdobienia. No, ten zestaw robi ogromne wrażenie. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem go nabyć. Ten zestaw u mnie Zajmuje dumne miejsce przy ekspresie do kawy i ja polecam każdemu fanowi serii Lego Piraci, żeby w ten zestaw się zaopatrzyć, póki jest dostępny w sprzedaży, póki jego cena jest tańsza niż katalogowa, bo myślę, że cena tego zestawu będzie tylko już nam rosła, więc jeśli chcecie sobie zrobić taki przepiękny prezent na święta, to jak najszybciej zapraszam na zakupy, bo na pewno warto. Ja jestem tym zestawem oczarowany. Być może będę miał okazję dla Was zrecenzować również starszą wersję. Spójrzcie, jeszcze tutaj mamy skarb. Skarb tym razem nie zawiera już Lego monet, które nie są produkowane. Mamy tutaj za to sztabki złota. Tak, kolejny skarb piratów. Odkładam na miejsce. Ja uważam ten zestaw za w pełni warty swojej ceny. Ta cena jest adekwatna do tego, jaki ogrom wrażeń, emocji, elementów oferuje nam ta budowla. Tak naprawdę uważam, że brakuje tutaj tylko jednej rzeczy, a mianowicie małpki. Małpki, która była obecna w starej Black Seas Barracudzie, dlatego dokupiłem małpkę osobno w kopalni klocków, żeby ten zestaw był w 100% już kompletny, taki jaki powinien być. Więc zestaw ląduje na półeczkę, a Was chciałbym się zapytać, jak Wy uważacie? Czy stara wersja Barracudy jest lepsza? Czy Wy byście taki zestaw kupili? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o kliknięciu przycisku subskrybuj, żeby nie ominęły Was żadne inne nowe recenzje na kanale Klockowizji, a ja się już z Wami żegnam. Cześć i do zobaczenia!